Rozmowa dnia.
Poseł Andrzej Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe, przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, gość magazynu w samo południe. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, pozdrawiam bardzo serdecznie.
To, o czym mówiła Sylwia Białek przed chwilą przy okazji dzisiejszego posiedzenia Rady Ministrów, a więc projekt nowelizacji ustawy o obronie ojczyzny, a także nowelizacja kodeksu karnego. Chodzi o możliwość użycia broni przez żołnierzy i innych funkcjonariuszy strzegących naszych granic. Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział o tym, że jedna ze zmian będzie dotyczyła wprowadzenia stanu zagrożenia. Takiego stanu nie ma w tej chwili, ba. Twórcy konstytucji nie przewidzieli w ogóle takiej formy zagrożenia, z którą mamy dziś do czynienia. Konstytucja weszła w życie w dziewięćdziesiątym siódmym roku. O wojnie hybrydowej wtedy jeszcze nikt nie słyszał.
No, zauważmy, że pierwsze przejawy tej hybrydowej wojny pojawiły się tak naprawdę w trakcie zajęcia Krymu, kiedy jak, jak i również jeżeli chodzi o Donbas i Ługańsk, gdzie dochodziło do ataków przy użyciu również sił nieoznaczonych, jeżeli chodzi o ich umundurowanie. Oczywiście to też odbywało się w części przy, z akceptacją akurat przedstawicieli armii ukraińskiej, którzy nie reagowali akurat na takie zagrożenie.
Czyli taki zapis jest konieczny?
Ale rzeczywiście ten stan zagrożenia nie był opis- nie jest opisany w polskich przepisach prawnych, nie jest opisany w konstytucji, a on realnie istnieje. To są nowe, współczesne formy walki, inwazji na niepodległe kraje i z tym się musimy zmierzyć.
A czy w pełni pan popiera projekt, no mówiąc wprost, prostszych zasad użycia broni w sytuacji bezpośredniego zagrożenia przez, przez żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Granicznej, policjantów?
No, jak powiedzieliśmy w punkcie pierwszym naszej rozmowy, jesteśmy w, w stanie zagrożenia polskiego bezpieczeństwa, w szczególności bezpieczeństwa na granicy, a przecież podstawowym zadaniem państwa jest ochrona granic państwa, bo to jest jeden z wyznaczników naszej suwerenności i niepodległości. W związku z tym musimy dać szansę przede wszystkim tym, którym powierzyliśmy tę ochronę granicy, a więc i Straży Granicznej, ale również formacjom wojskowym i policyjnym, do tego, żeby w warunkach zagrożenia zarówno tej granicy, jak i również ich osobistego zagrożenia mogli tej broni użyć. To jest oczywiście pokłosie też tego wydarzenia, które miało miejsce na ostatni, w ostatnich miesiącach na granicy, kiedy to za użycie broni zostali żołnierze po wniosku Straży Granicznej zaaresztowani przez żandarmerię wojskową.
A no,
Więc myślę, że to jest też wyjaśni pewien spór pewnie kompetencyjny i oceny, oceny zdarzenia pomiędzy formacjami, bo dopowiem, że Straż Graniczna jest podległa ministrowi spraw wewnętrznych i administracji, do niej należy ochrona granicy zewnętrznej, natomiast wojsko wspomaga, ponieważ Straż Graniczna nie była sobie w stanie poradzić akurat z rozmiarem tego ataku.
a no właśnie, panie pośle, skoro pan ten temat wywołał, to był dwudziesty piąty dzień marca, Dubicze cerkiewne, zatrzymanie i skucie Trzech żołnierzy. Komendant główny Żandarmerii Wojskowej powołał zespół, który ocenia, czy miał ocenić zasadność i prawidłowość działań podczas zatrzymania żołnierzy na granicy. I w odpowiedzi na pismo Rzecznika Praw Obywatelskich komendant główny Żandarmerii pisze tak. Zatrzymanie należy uznać nie tylko za zasadne, ale i nieodzowne wobec ustalonych faktów. Czy zna pan tę opinię?
Słyszałem o tej opinii, ale z mediów, nie bez bezpośredniej relacji szefa Żandarmerii Wojskowej. Niewątpliwie ta sprawa trafi również na posiedzenie komisji i wtedy będziemy mogli wysłuchać bezpośredniej informacji ze strony szefa Żandarmerii Wojskowej. Natomiast też wiem, że po prezentacji na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, Bezpieczeństwa Narodowego był wyraźny sygnał wypowiedzi pana prezydenta i szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, którzy wskazali, że wszystko to, co mógł zrobić w tej sprawie minister obrony narodowej, no, niejako przyjął na siebie pełną jak gdyby odpowiedzialność za to, co się wydarzyło, jednocześnie też nie obciążając nikogo ze służb.
Rady Bezpieczeństwa Narodowego? Mhm.
Natomiast proszę zauważyć, że zmieniła się zupełnie narracja w tej sprawie, czy jak mówimy komentowanie w tej sprawie ze strony między innymi, ze strony między innymi szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który powiedział, że jedynym takim rzeczą do poprawienia była sprawa komunikacji, a więc informacji wzajemnej o tym, co się wydarzyło na granicy.
Pan wspomniał o Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Poseł Przemysław Wipler z Konfederacji, który był uczestnikiem tego posiedzenia, powiedział, że to nie był pierwszy raz użycia broni przez, uwaga, tych żołnierzy w sposób nieprawidłowy. Oni strzelali w kierunku, w którym byli ich koledzy żołnierze i funkcjonariusze Straży Granicznej. Wydaje się, że ta sprawa nie jest tak do końca oczywista i prosta.
Panie redaktorze, niewątpliwie w tej sprawie są materiały, które mają charakter operacyjny i pewnie na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, której nie byłem uczestnikiem, ta sprawa była w sposób bardziej precyzyjny zreferowana, więc polegam tylko na opiniach, które tam zostały tam wyrażone, czy po posiedzeniu wyrażone, między innymi przez wspomnianego przeze mnie szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego i, i wydaje mi się, że to jest obiektywna ocena.
Panie pośle, przedstawiłem pana jako przewodniczącego Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, ale jest pan także przewodniczącym Podkomisji Stałej do spraw Polskiego Przemysłu Obronnego oraz Modernizacji Technicznej Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej. Taka jest pełna nazwa. To prawda?
Tak, tak, tak.
Dobrze. Czy jest pan po lekturze może najnowszego Newsweeka?
Jeszcze nie jestem po, po lekturze najnowszego Newsweeka, natomiast mogę powiedzieć, że w podkomisji, w Komisji Obrony Narodowej są cztery stałe podkomisje.
Polecam. Artykuł pod tytułem, ale świadomie, świadomie przywołałem tę komisję, ponieważ artykuł nosi tytuł Strzelać nie kazano, Polska bez broni, a wstęp brzmi następująco.
Ja jestem przewodniczącym jednej z nich.
Nasza zbrojeniówka produkuje rocznie tyle pocisków, ile Rosja wystrzeliwuje na Ukrainie w trzy dni. Jaki jest stan polskiej zbrojeniówki?
A, panie redaktorze, ten, ta informacja o takim charakterze, ona była już wielokrotnie powielana akurat w, w polskich mediach. Natomiast te informacje też mają charakter poufny, w związku z tym proszę wybaczyć, że nie będę się odnosił ani potwierdzał, jaki jest stan zapasów i produkcji amunicji.
Mhm. No dobrze, panie pośle, to w takim razie...
Natomiast wszyscy wiemy doskonale, i to mogę powiedzieć w sposób pośredni, że zarówno produkcja amunicji, w szczególności tego naj, największego kalibru, zarówno w Polsce, jak i w Europie, mówię w państwach członkowskich NATO i również Unii Europejskiej, jest zdecydowanie za mała w stosunku do tego, jakie są współczesne, wynikające z sytuacji wojny Rosji przeciwko Ukrainie potrzeby.
To może, to może jeszcze jeden przykład, to już chyba nie jest sprawa tajna, mianowicie Newsweek cytuje słowa jednego z naj... pracownika, właściwie jednego z właścicieli największych polskich producentów mundurów i plecaków wojskowych. Okazuje się, że to jest wielki dostawca, ale armii szwajcarskiej, a także armii niemieckiej. Przychody z, ze sprzedaży w Polsce to półtora procent. Przyzna pan, dziwne. A narzekamy, że żołnierze i mundurów nie mają, i kamizelek nie mają, i hełmów nie mają.
Panie redaktorze, dlatego też już w budżecie na bieżący rok zostało prawie półtora miliarda złotych przeznaczonych na indywidualne wyposażenie żołnierzy. To jest postulat ze, z środowisk reprezentujących żołnierzy, zarówno mówię o korpusie żołnierzy zawodowych pod, pod, podoficerskim korpusie, jak i również korpusie oficerskim, że tak zwane wyposażenie indywidualne, nie, dotyczące nie tylko munduru, butów, plecaków, ale również wszystkich innych elementów, jak hełm, ale również noktowizory, rękawice i tak dalej. Wszystkie elementy, z, które pozwalają na sprawne wykonywanie w długotrwałym okresie obowiązków żołnierskich, że to jest niezbędne. I w tym roku, tak jak powiedziałem, to będzie pierwsze półtora miliarda na to wyposażenie. W roku przyszłym kolejny prawdopodobnie około miliard będzie przeznaczonych na indywidualne wyposażenie żołnierzy.
I taka jest...
Komfort pracy w służbie musi być zapewniony.
I to była zapowiedź posła Andrzeja Grzyba, Polskie Stronnictwo Ludowe, przewodniczącego Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, naszego gościa. Panie pośle, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie radiosłuchaczy i pana redaktora.
Jedynka.